Jestem w Rzymie, przy galerii La Nazionale. Rok temu nie było tu jeszcze tych lwów, a teraz są. I teraz znowu tutaj jestem ja, <laughs> Ania tu i tam. Zmieniło się wejście do muzeum, są nowe sofy, nowe krzesła w barze. Nowe krzesła przypominają ogródek. Wystawa czasowa o pięknie. Piękno człowieka, piękno krajobrazu, piękno chwili, piękno miasta, piękno wsi. Piękno. Tak, to jest temat tych wszystkich obrazów, które składają się w spójną wystawę, dającą nam wrażenie, że obejrzeliśmy coś pięknego. Poprzednio, jak byłam w tym muzeum, czyli rok temu, wystawa czasowa poświęcona była sztuce afrykańskiej, a dwa lata temu konkursowi piękności dla mistera i miss malarstwa. Oczywiście, jeśli chodzi o portrety, nie o artystów. Połączenie martwej natury z pejzażem morskim, pietruszka na plaży. Te portrety zostały wykonane dzięki odbiciu w tafli wody.
Każdy się może pomylić. W tym roku nowością w tym muzeum są bardzo twarzowe, hmm, bardzo eleganckie krzesła dla osób pilnujących wystawy. To dobrze, jeśli w takiej przestrzeni zwraca się uwagę na takie szczegóły. Ktoś tutaj nie umył okien. W tym muzeum już nie po raz pierwszy zdarza się porównanie obrazu malowanego, a zarejestrowanego przy pomocy aparatu cyfrowego. Patrząc zbyt szybko, można nie dostrzec na tym obrazie postaci, a ona tam jest. I <laughs> jest to jakby całkiem uzasadnione, że nie do końca ją widzimy, bo obraz pochodzi z tego czasu, kiedy artyści bardzo byli zainspirowani przedstawieniem ruchu i tego, jak wszystko się zmienia pod wpływem ruchu. Tytuł tego dzieła to Filter Number ten. Pochodzi ono z dwa tysiące siedemnastego roku i czyżby było inspirowane relacjami na Instagramie? Filter number seven.
Obecnie częścią ekspozycji w galerii jest wystawa prezentująca grafikę warsztatową, łącznie z matrycami, które były potrzebne do przygotowania finalnych odbitek. Żeby wykonać taką grafikę, potrzeba następujących matryc. Jeśli na przykład wykorzystamy aż pięć różnych matryc, uzyskamy takie oto barwne wydruki.